Hej, hej kochani, postaram się dzisiaj o czytanko ekspresowe. Pytanie, które ktoś tam zadał w komentarzach pod filmem. A czy pani zrobi pytanie, dlaczego on, ona zerwał kontakt? Czyli co? Zerwał kontakt, czyli czy zerwała kontakt, no to się nie odzywa, tak? I przyczyna jest nieznana. No więc wróżba wyboru. Obiekt numer jeden, patrzysz i wiesz, nie zastanawiasz się. Wyjście gra w kontrasty i dwójeczka, będziesz zaskoczony albo zaskoczona. Proszę bardzo, wybieracie obiekt, który Was najbardziej przyciąga. Jeżeli chcecie znać jakieś tam szczególiki, to oczywiście czytanie prywatne będzie dokładniejsze, bo wtedy nie będzie to dla określonej grupy ludzi, tylko dla jednego człowieka. Jeszcze jak znam datę urodzenia, to jestem w stanie bardzo dokładnie określić, dlaczego on, ona zerwał kontakt, prawda? Wyjście gra w kontrasty i dwójeczka, będziesz zaskoczona. Myślę, że już wybraliście. A zatem do dzieła. Niech to sobie tutaj będzie. Jedynki wybrały wyjście, gra w kontrasty. No to zobaczymy. Ktoś wyszedł prawdopodobnie po angielsku. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli pada pytanie, dlaczego on, ona zerwał kontakt, to albo nastąpiło to nagle, albo bez tłumaczenia żadnego, no bo nie wiesz, nie znasz przyczyny, nie? Wyjście, gra w kontrasty. Co jest przyczyną tego wyjścia? Ze znajomości bądź po prostu urwanie kontaktu. Dlaczego on, ona zerwał, zerwała kontakt z tobą? Jeśli nie wiesz oczywiście. Zabawa, gra. Gra w kontrasty rzeczywiście. Dokładnie to karty pokazały. Niepowaga. To jest zabawa, blaga, zmienność uczuciowa. Bywa, że i u podłoża jest jakaś zmienność finansowa, że ktoś po prostu też ma kłopoty na całej linii. Emocjonalne, finansowe, psychiczne. Bo tu mamy taką ciągłą grę. Mamy człowieczka, który bardzo lekko i zabawowo traktuje relację z tobą. Tak ją potraktował. Możliwość istnienia drugiej pani bądź pana, bo dwa denary to jest taka żonglerka i zabawa. <laughs> Dwoma parami, chciałam powiedzieć, piersi kobiecych, bo kiedyś też mi się tak pokazało. No dobra, w każdym razie zabawa, tak? Nie ma tej równowagi takiej w relacji. Wyjście gra w kontrasty. Zdecydowanie tu może być rywalka, rywal, a na pewno niepoważne takie zabawowe podchodzenie do relacji, ponieważ tutaj Mamy takiego ryzykanta troszeczkę. Dwójka denarów mi się często pokazuje, kiedy po prostu człowiek jest w dwóch układach równocześnie. Rozumiesz, o co chodzi, prawda? Czyli no jest z tobą, jest jeszcze z kimś. Wcale tutaj nie wykluczamy takiego życia na dwa domy, na dwa tereny, na dwie przestrzenie. To przez jakiś czas przynosi korzyść, ale jest to podejście, no sama sam przyznasz, dość cyniczne. W każdym razie przychodzi taki moment, ja wiem, jak to zabrzmi, odpowiedzialności albo przynajmniej, albo przynajmniej ktoś chce, ktoś tutaj mówi, to nie ma sensu i umyka, bo tutaj mamy taką chęć też odpoczynku, oddalenia się, nie? Od tej osoby, czyli konkretnie od ciebie, bo to ty teraz pytasz, dlaczego ten ktoś się oddalił, zerwał ten kontakt. Czyli tutaj po prostu od czasu do czasu myśli jeszcze i analizuje, bo to nie jest taka tutaj osoba, która już zupełnie nie wraca do przeszłości. Od czasu do czasu jeszcze analizuje sytuację, przez którą tam jakoś razem przeszliście. Natomiast w przyczynie mamy zdecydowanie właśnie tę podwójność życia, bo tu jest zawsze taka implikacja pewnej podwójności, ewentualnie zabawy. Czyli nie byłeś, nie byłaś traktowana przez tę osobę poważnie. Być może ta osoba teraz też jakoś chce umocnić swoją pozycję zawodowo-finansową, bo widać, że może też nie jest z tym najlepiej. A co tu ewentualnie jest prognozowane w przyszłości z tą osobą? Jeżeli tutaj tak zostałeś, zostałaś, zostałeś potraktowana w tych kontrastach, na co jeszcze możesz liczyć, jeżeli chodzi o tę osobę, jeżeli zechcesz na cokolwiek jeszcze liczyć? Na energię jakiegoś takiego większego y, zaangażowania. Y, ta osoba prawdopodobnie y, jeszcze tutaj będzie chciała do ciebie w jakiś sposób powrócić. Właśnie dlatego, że lubi tę grę. Ta gra tej osobie się podoba. Więc ja nie wykluczam tu jakiegoś y, zaangażowania, y, dlatego że to życie tutaj miłosne, ono tutaj odnosi się do wzniesienia go na jakiś taki wyższy poziom zaangażowania. Natomiast widać, że ta osoba jest w jakiś sposób taka niezrównoważona i, i pogubiona. Ale czy tu może być poważniej? Może być poważniej. W potencjale jest większe zaangażowanie. Oczywiście ta karta pokazuje Zaręczyny, ten pan tutaj, pani na paluszek pierścionek zaręczynowy wkłada. Pamiętajmy, że od zaręczyn do ślubu czasami droga daleka. Tu chodzi o coś innego. Oczywiście może się to i tak dokładnie tutaj pojawić, ale ja tego tak nie czuję. Ja to czuję w tych kontrastach rzeczywiście taki wyraźny kontrast, wyjście i przyjście, czyli jest możliwość, że ten pan czy pani powróci do twojego życia i tu prawdopodobnie będzie jakieś większe zaangażowanie. To znaczy na to można liczyć, jest taka możliwość. Czy to się stanie? Nie musi się tak stać, to nie jest wyrocznia, że tak będzie. Jest możliwość. Jest możliwość. No i dwójeczka, będziesz zaskoczony. A czym będziesz zaskoczony? Może odpowiedzią. On, ona zerwał kontakt, tak? On, ona zerwał kontakt. On, ona zerwał z tobą kontakt i nie wiesz dlaczego, jaka była przyczyna, że on, ona zerwał kontakt. No to zobaczmy, jaka przyczyna dla dwójek. Taka przyczyna. Dziesiątka denarów. Pan, pani prawdopodobnie ma obowiązki i rodzinę. Może zaskoczenie wynika z tego, że nie wiedziałeś, nie wiesz. Albo generalnie chodzi tutaj o taki układ w tej dziesiątce denarów, taki, taki wielopokoleniowy, który tutaj pokazuje, że dana osoba jakoś niespecjalnie, bo tu mówię, to jest czytanie dla tych osób, które straciły kontakt z, z kimś i nie wiedzą dlaczego, nie? Zadają sobie pytanie, dlaczego tak się stało. To chcę tutaj z całą mocą podkreślić. Wtedy tu rzeczywiście jest energia jakiegoś takiego dorobku życia, rodziny, rodzinności, partnerstwa. Coś tu takiego jest, jest w tle. To jest energia też takiego spełnienia w życiu, tym, tym, tym rodzinnym czy małżeńskim, gdzie po prostu ta osoba jakby tutaj no nie, może straciła tobą zainteresowanie, bo twoja, twoja osoba z kolei, ty, mogłeś czy mogłaś zachwiać poczuciem bezpieczeństwa. Tak to czuję właśnie, że ta osoba w ogóle gdzieś tak może czasowo, czasowo była niezadowolona ze swoich relacji rodzinnych albo przytłoczona problemami rodziny, której już też nie ma. To mogą być dzieci z poprzedniego małżeństwa, rodzice, którzy się starzeją i tak dalej, i tak dalej.
I gdzieś tutaj sobie szukała tego, tego szczęścia, tak? Jakiegoś kontaktu poza, poza właśnie rodziną. Więc tu mamy taką energię, kiedy mam wrażenie, ta osoba jest teraz jakaś taka zobojętniona. Prawdopodobnie ona jest zorientowana na swoją rodzinę, która wydaje się być dość taką stabilną energią, co ciekawe. Inna opcja, ta osoba poczuła odpowiedzialność za rodzinę, taką dojrzałość właśnie, żeby o dzieci i dom zadbać. Albo jest jeszcze taka inna ewentualność, że tej osobie po prostu się nic nie chce. Jest takie rozleniwienie, taki tryb stand-by. Siedzę w chacie przed telewizorem i nic mnie nie interesuje, nic mnie nie obchodzi. Takie rozleniwienie, ale gdzieś w tle są jakieś zobowiązania rodzinne. Takie odnoszę wrażenie. Zobowiązania rodzinne. Ten aspekt właśnie związany z rodziną. Pokazana jest ta para z dzieckiem, jeszcze ta luksusowa willa i jeszcze właśnie takie tam inne szczegóły majątku rodowego i nieruchomości. Tak jakby właśnie tu było Ci powiedziane i może właśnie dlatego tutaj będziesz zaskoczony, bo może być tu kilka powodów. Może w ogóle nie wiedziałaś, nie wiedziałeś, że ma tę rodzinę. Albo coś Ci zostało przedstawione w innym świetle, że ta rodzina to taka zła, a tymczasem nie do końca, bo tu mamy w obrębie rodziny pokazaną jakąś mimo wszystko no, stabilność, prawda? I takie poczucie bezpieczeństwa. Jednak, jednak, może tu jest w ogóle powrót na łono rodziny. A może też jeszcze inna opcja? Dlaczego on, ona tak bez słowa zerwał kontakt? Albo może i jakieś słowa były, ale ty i tak nie rozumiesz, co się, co się stało. Nie rozumiesz. No to mamy tutaj po prostu taką energię odczuwania takiej pustki związanej też z waszą znajomością. Że ta osoba po prostu poczuła, bo to mogą być też układy przecież przyjacielskie, nie? Niekoniecznie miłosne. To wtedy tu jest takie odczucie pustki. Tak jakby tutaj wszystko, co zostało wyciśnięte z tej energii, to tak jak z cytryny ostatnia kropla soku. Z tego by wynikało, że relacja z tobą wydawała się tej osobie zbyt ograniczająca. Dlaczego ograniczająca? Gdzieś wdarło się takie poczucie pustki.
Pustki, że mm, może takiej wręcz nudy. Nudy. Że ta osoba teraz, żeby się jakoś rozwijać relacyjnie, bądź też inaczej, musi się wyzwalać z takich ograniczeń, a ty jesteś tutaj postrzegana czy postrzegany jako pewne ograniczenie dla tej osoby, co ciekawe. Stąd może i będziesz zaskoczony. A na co ewentualnie jeszcze możesz liczyć, bo widać, że jedynka pomimo jakichś takich tutaj wyjść po angielsku i gier i zabaw, jakieś tu zaangażowanie jest w potencjale, co być nie musi, ale powiedzmy, że jest taki pewien margines jeszcze kontynuacji. A tu nie wiem, bo tu jednak mamy pewne takie domknięcie, ale zobaczymy, na co możesz ewentualnie liczyć, jeżeli chodzi o tę osobę, co jest w potencjale w każdym razie. Osoba, która, no nie wiem, jakoś z tobą zerwała, czy, czy, czy no straciłaś z nią kontakt, straciłeś z nią kontakt, tak? Zmiany w rodzinie mogły być, dziecko się mogło tej osobie urodzić. O, jeszcze mi przyszło do głowy, że dziecko mogło przyjść na świat. I do, zaszły takie przetasowania, że ta osoba nie miała dla ciebie czasu, nie? Też, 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 bywa i tak. Na co jeszcze możesz tutaj liczyć, jeśli chodzi o tę osobę? A możesz liczyć na zabawę, na, na coś niezobowiązującego. Spotkania towarzyskie. To być nie musi, bo to nie jest wyrocznia. To jest generalnie taka energia, która mówi o pewnej swobodzie, gdzie wszelkie konflikty mogą być zażegnane pod warunkiem, że czegoś nie traktujemy poważnie. Co to znaczy? Zobaczcie, jak się energie wymieniły. Teoretycznie ta by lepiej pasowała do tej, a ta lepiej do tej. A tu nie, a tu właśnie jest na odwrót. Że jedynki mimo wyjściowego, mało takiego elastycznego yy, klimatu mają szansę na jakieś większe zaangażowanie tego, powiedzmy w cudzysłowie, partnera czy drugiej strony, a tu przeciwnie, tu jest pokazana taka zabawa. Na to, na co można liczyć, to od czasu do czasu na przykład jakieś spotkanie, od czasu do czasu yy, może być romans pozamałżeński, może być tutaj energia uwalniania takiej, jak tu jest powiedziane, wewnętrznej młodości i pozwalamy temu duchowi zabawy yy, bawić się po prostu, niech on tutaj lśni, ale playfulness to nie jest energia, yy, tak jak tutaj, zaangażowania. Playfulness to jest po prostu energia romansowania, flirtowania na boku, bądź po prostu Właśnie, takiego też ba- bawienia się emocjami yy, i drugim człowiekiem. Ja bym powiedziała, że yy, jeżeli chodziłoby tutaj o miłość, to gorzej, o przyjaźń to lepiej. Gdyby chodziło o przyjaźń, no to jest możliwość wskrzeszenia jakiegoś kontaktu, jest taka energia ożywienia, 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 że mimo, że coś zostało domknięte, coś tu jeszcze można wykrzesać. Generalnie energię zabawy i śmiechu, takiej lekkości, nie? Natomiast jeżeli by chodziło o jakieś układy miłosne, to jest już tutaj dużo gorzej, yy, dlatego, że po prostu ta energetyka pokazuje coś takiego, powiedziałabym, niepoważnego, no bo to nie jest poważne. Zabawa zwykle nastawiona jest na osiąganie przyjemności, przyjemności i przyjemności. Trzy razy powtórzę słowo przyjemność. Tu nie ma zaangażowania, tu się nie przestrzega reguł i zasad, chyba że jedyną zasadą jest co? Bawmy się i czerpmy z tego nieograniczoną przyjemność. To jest takie uwodzenie, zwodzenie. Na to możesz liczyć jeszcze i może to cię zaskoczyć, że ta osoba będzie być może chciała cię jakoś znowu przeciągnąć na tak zwaną swoją stronę. Może się pokajać, że dobra, nie było mnie przez jakiś czas, nie odzywałem się, nie odzywałam, no ale wiesz, teraz wracam i może być całkiem fajnie. Może być taka propozycja, przeżyjmy to jeszcze raz, albo nawet nie, nie w tę stronę. Bardziej takie niezobowiązujące, bo tu nie mamy żadnych zobowiązań. Żadnych zobowiązań w stosunku do drugiej osoby. Tutaj tego nie ma. Tu jest taka energia yy, chęci może zrobienia jeszcze na kimś wrażenia, bo czasem tu ktoś ponownie przychodzi, żeby też zrobić na kimś wrażenie, nie? Pochwalić się na przykład jakimś swoim sukcesem, na przykład. Ale czy to ma coś wspólnego z uczuciem miłości? Nie. Nie, nie. Romans ewentualnie mógłby wchodzić w grę, ale też tego za bardzo tak nie czuję, bo tu jest jakaś blokada w postaci po prostu rodziny. Po prostu rodziny. Dobrze, kochani, to wszystko. Piszcie w komentarzach, czy to z Wami rezonuje. To są tylko dwie wróżby wyboru ogólne. Jeśli ktoś ma ochotę na więcej, to zapraszam. Jeszcze dla dwóch grup wyboru zobaczymy, Na koniec yy, właśnie to słowo końcowe, bo mam wrażenie, że tu są pewne podobieństwa, aczkolwiek jest inny jakby wektor. Tu od zabawy do czegoś poważniejszego jest w potencjale, a tu nawet od czegoś poważniejszego, co mogło być, bardziej to idzie w kierunku czegoś bardzo niezobowiązującego, jeżeli już. Takie słowo końcowe, kropka nad i, czyli ty i ja byliśmy zbyt młodzi. Do której grupy to przypiąć i przyłatać? Ja myślę, że tej pierwszej bardziej, chociaż ta druga też może być. Że tu kwestia jest jakiejś takiej młodości, ducha młodości. Nieważne jaka jest metryka. Ta zabawa na to wskazuje, że decyzje, które zapadały w przeszłości, były niedojrzałe. Natomiast prawdopodobnie tutaj yy, może być jakiś taki lepszy, szczęśliwszy poziom tego zaangażowania, bo wraz z wiekiem ktoś dojrzewa i staje się mądrzejszy. A tu mam wrażenie, że, że wręcz przeciwnie, że mamy taki stary maleńki, nie? Zobowiązania i dlatego teraz chce się wyszaleć. Teraz chce się wyszaleć, czyli na odwrót. Tak. Druga grupa ma takiego kogoś, kto chciałby teraz zaszaleć, po prostu chciałby mieć więcej takiej przestrzeni życiowej. A pierwsza grupa, czy chce, czy nie chce, może być czasami zmuszona w ogóle do transformacji w swoim życiu, nie? I to nie musi być z tobą, tylko w ogóle ta osoba też niewykluczone, bo tu jest możliwość prowadzenia też życia podwójnego, czyli z jedną osobą może tu być właśnie coś poważniejszego, ale czy ta y, druga osoba zostanie odstawiona od piersi, tego nie wiem. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.